Cofnijmy się do roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego czwartego i zobaczmy, co wtedy się wydarzyło. To był rok wojen, przemian politycznych i pandemii, które zmieniały oblicze Europy i Azji. Europa leczy rany po czarnej śmierci, która zabiła jedną trzecią jej ludności. W Polsce rządzi Kazimierz Wielki. Reformuje sądy, rozwija miasta, buduje zamki i wspiera osadnictwo. W tym roku prawa miejskie otrzymują między innymi Rzeszów, Pilzno i Baranów Sandomierski, a w Małopolsce powstają Gorlice. Na mocy przywileju króla na Bałkanach Osmanowie zdobywają Gallipoli. Pomogło im trzęsienie ziemi, które zniszczyło bizantyjskie fortyfikacje. To pierwszy stały przyczółek Turków w Europie i początek końca Bizancjum. Między Francją a Anglią trwa wojna stuletnia. Próbowano ją zakończyć traktatem z Guines, ale nie został ratyfikowany. A na Półwyspie Iberyjskim rekonkwista. Chrześcijańskie królestwa toczą wojnę z muzułmańską Grenadą. I między sobą. Kastylia, Aragonia, Nawarra. Każdy ciągnie w swoją stronę. Chcesz więcej takich podróży w czasie? Zostaw suba i komentarz. Dzięki!